Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.
Konferencja prasowa jest wyjątkowa, ponieważ mam nadzieję, i to jest chyba tak, że pierwszy raz macie Państwo zarząd powiatu w pełnym składzie, a zatem jest to konferencja zarządu powiatu szczecineckiego z mediami. Oczywiście konferencja będzie głównie dotyczyć naszych działań, procedowania i tego, co jest związane z projektem połączenia Zespołu Szkół nr 3 z Zespołem Szkół nr 5. Świadomie i specjalnie mówię połączenia, natomiast przechodzimy to przez ustawowy proces związany z likwidacją Zespołu Szkół nr 3.
Panie dyrektorki tak oświadczyły, że odbierają te wszystkie zmiany, mówię o połączeniu, jako szansę dla dwóch szkół, tak? Dlatego, że trzeba powiedzieć sobie też wprost, że zespół szkół numer 5, czyli Mechanik, jest szkołą także również najbardziej deficytową szkołą, jeżeli porównamy subwencje a faktyczne koszty funkcjonowania.
W szczycie w Zespole Szkół nr 5, czyli w Mechaniku, kształciło się 715 uczniów, a dzisiaj jest
340, 30.
340, to proszę zwrócić uwagę, że kiedyś tam się zmieściło i kształciło 715, dzisiaj jest 340. W Zespole Szkół nr 3 jest 221. Nawet gdybyśmy połączyli i chcieli tych uczniów umieścić w tym kompleksie Zespołu Szkół nr 5, no to 715, a 300, a 550 jednak widać, że jeszcze są pewne rezerwy. Na dodatkowe zadania bieżące i wydatki inwestycyjne wydaliśmy 54 277 000 złotych więcej niż otrzymaliśmy z subwencji oświatowej. Zespół Szkół nr 5 według budżetu powinien otrzymać 2 454 683, przepraszam, według metryczki, według budżetu ma 3 668 562. Bardzo deficytowo. Stąd połączenie tych dwóch szkół, która ma dać szansę nie tylko dla tego kształcenia budowlanego, ale również dla kształcenia mechanicznego.
Bardzo uaktywnili się pracodawcy, którzy, powiem szczerze, są bardzo zainteresowani kształceniem w kierunkach zawodowych i chcą się bardzo aktywnie włączyć w kwestię premiowania uczniów. Nawet jest taka propozycja jednego z pracodawców, że chciałby podpisywać przedwstępne umowy o pracę z uczniami szkoły. Tak? Tam są jakieś warunki. Też chciałby po prostu zmienić system wynagradzania czy premiowania uczniów, który był do tej pory.
Nikt absolutnie nie neguje potrzeby zmian. Natomiast w momencie, kiedy mówimy tutaj o współpracy z Z potencjalnymi pracodawcami, to my musimy mieć konkretną ofertę, konkretny model kształcenia zawodowego, który w tym kształcie, w obecnej formule doszedł do ściany, tak?
Nie da się już w tej strukturze, w tej sieci, w tych działaniach utrzymać takiego kształcenia, jak ono było możliwe do tych lat. W różnych sytuacjach takich, które wymagają oczywiście dyskusji, rozmów, negocjacji, to właśnie wtedy w sposób szczególny pan poseł Czesław Hoc włącza się i oczywiście tutaj jest tym jedynym obrońcą tego wszystkiego, co to w Szczecinku się złego dzieje. Mieliśmy już tego takie przykłady, zarówno jeżeli chodzi o spółkę PKS Szczecinek i funkcjonującą komunikację razem miejską i wtedy również pan poseł się niesamowicie angażował. I teraz można domniemać, że im bliżej wyborów parlamentarnych, tym przedstawiciele różnych partii politycznych będą w ten sposób chcieli zdobyć swoje poparcie.
Tutaj wraca jak bumerang od czasu do czasu, kiedy ma jakiś kapitał polityczny do zbicia. Propozycje pana Hoca to w moim odczuciu jest granie pod publiczkę i czysty populizm. Ocieka to populizmem skrajnym. W kwestii współpracy z podstrefą ekonomiczną, no musimy mieć tą świadomość, żeby z kimś współpracować, to trzeba mieć przede wszystkim jakąś spójną ofertę, tak? My poprzez rewizję modelu kształcenia i systemu oświaty tutaj zawodowej w Szczecinku, wspólnie zresztą, tak mi się wydaje, jest w tej kwestii co do zasady, że musi następować pewna ewolucja i rewizja tego modelu i jesteśmy zgodni.
Ta procedura, którą rozpoczęliśmy, ona oczywiście dzisiaj w różny sposób jest krytykowana. Taki test możemy przyjąć jako zarząd powiatu również, ale ja jako starosta, że może za późno, nie tak, nie w taki sposób, że niewłaściwie. Natomiast wyraźnie chcemy powiedzieć, że dyskusja co do zmiany formy organizacyjnej tak naprawdę sieci szkół ponadgimnazjalnych, ona miała miejsce już w 2012 roku i tylko wyłącznie poprzez pewne odpuszczenie, ale może nawet nie odpuszczenie, a danie szansy na funkcjonowanie jeszcze w tej strukturze, no, było odstępstwem od tych działań, które wtedy już powiedzieliśmy były nieuniknione. Dzisiaj możemy powiedzieć, że decyzja w sprawie przyjęcia projektu uchwały o zamiarze likwidacji Zespołu Szkół nr 3 przez obecny tutaj reprezentowany pięcioosobowy zarząd została podjęta jednogłośnie. To po pierwsze. W dniu wczorajszym mieliśmy posiedzenie Komisji Edukacji, która od godziny 13:30 trwała ponad chyba do 17, ponad 4 godziny. W dniu wczorajszym było posiedzenie Komisji Edukacji, rozszerzone nawet od przedstawicieli radnych powiatu szczecineckiego spoza komisji, plus posiedzenie Komisji Legislacji i Prawa. I na siedmioosobowa, bo Komisja Edukacji jest siedmioosobowa, było 6 przedstawicieli.
Po tej dyskusji 3 osoby głosowały za poparciem projektu uchwały, a 3 osoby wstrzymały się. Te 3 osoby, które się wstrzymały, to radni opozycji. To jest też istotna informacja, że radni opozycji, mając oczywiście swoje prawa, nie byli przeciwko temu projektowi uchwały.
Mówimy tutaj faktycznie o łączeniu szkół, a nie likwidacji. Nauczyciele przyszli z konkretnymi propozycjami. Będziemy rozmawiać na temat sposobu organizacji arkusza organizacyjnego dla obu szkół. Tutaj jest pełna zgoda, że powinien być również w tej kwestii konsensus pomiędzy obiema placówkami. I myślę, że to wszystko zmierza w dobrym kierunku.
Ten nowy arkusz, jeden arkusz organizacyjny Zespołu Szkół Technicznych ma brać pod uwagę nauczycieli Zespołu Szkół nr 3, tak aby w konsekwencji oni jakby najmniej ucierpieli w montażu godzin etatowych. Jeżeli zostanie podjęta uchwała w tej sprawie, to już na drugi dzień chcemy wysłać list do wszystkich rodziców, uczniów Zespołu Szkół nr 3, w którym w tym liście wyjaśnimy im, co robimy, jak robimy i dlaczego to robimy, aby przede wszystkim pewien niepokój, który będzie miał miejsce, no, rozwiać wszystkie wątpliwości rodziców, a poprzez to również uczniów.
Jest nowela ustawy o strefach ekonomicznych. Ona tak naprawdę otwiera możliwości współpracy ze strefami ekonomicznymi, a konkretnie z firmami, które się znajdują w tych strefach i tak naprawdę strefa ekonomiczna będzie otrzymywała publiczne pieniądze, to jest kwota około 200 milionów złotych na całą Polskę, ale to przekształcenie w żaden sposób nie będzie blokowało tej możliwości współpracy. I my po takim przekształceniu na pewno zgłosimy zespół szkół technicznych do takiej współpracy ze strefą.
Jesteśmy na etapie przygotowania takich założeń dotyczących budowy Centrum Praktyk Zawodowych. Uzgodniliśmy również, że z przedstawicielami nauczycieli z tej części obecnej Zespołu Szkół nr 3, czyli tej części budowlanej, ustalimy optymalne założenia dotyczące tego, co jest związane z budową tego Centrum Praktyk Zawodowych i dopiero po ustaleniu, jak to Centrum Praktyk Zawodowych miałoby wyglądać, zlecimy wykonanie dokumentacji technicznej i projektu technicznego łącznie z pozwoleniem na budowę, tak żeby w roku bieżącym mieć taką dokumentację Oczywiście to centrum, nowe Centrum Praktyk Zawodowych będzie projektowane na bazie wolnej przestrzeni Zespołu Szkół Technicznych. Chciałbym, żebyśmy nawet już używali takiej nazwy Zespołu Szkół Technicznych i dzisiaj tam mocno stawiamy na modernizację tego, co jest związane z warsztatami szkolnymi i budową nowego zaplecza do kształcenia zawodowego. I drugim takim kompleksem obiektów będzie Centrum Praktyk Zawodowych. Liczymy na to, że we wrześniu powinniśmy być przygotowani do aplikowania do środków z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na wybudowanie takiego Centrum Praktyk Zawodowych. By uczeń po tym egzaminie zawodowym wychodził z jakimiś uprawnieniami. Tak myśmy o tym rozmawiali, mówiliśmy, to mogą być uprawnienia na wózki widłowe, uprawnienia jakieś na przykład spawalnicze, uprawnienia związane z tą na przykład w zakresie energetycznym do 1 kW, czy jeszcze jakieś inne drobne, ja wczoraj o tym mówiłem, na przykład uprawnienie na piły motorowe i taki murarz czy technik budowlany takie uprawnienia powinien mieć. Będą to dodatkowe gratisy, które jeżeli dojdziemy do pewnego konsensusu, zostaną wypracowane, to one na to zarząd powiatu znajdzie dodatkowe środki finansowe nawet z rezerw i już je wpisze do wydatkowania. Jest duża szansa na to, że poprawimy możliwość kształcenia zawodowego, bo w większym jednostce, w większym organizmie jest większa siła.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.